Hejka, z tej strony Wiki Manka. Ale ślicznie wyglądam. Ten Pikachu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy sobie do autobusu. Opowiem wam historię, która jest. Że powiem wam, o co tu chodzi. Jesteśmy sobie w autobusie i jedziemy chyba do czyjejś mamy albo... Nie, czekaj. Dobra, ale to chyba jest opiekunka lub coś. Ale już nie wiem tego, bo nie jestem Angliczką i nie umiem czytać po angielsku. I nie wiem, czemu tak mówię. Przedtem było lepiej. Bo nagrywałam to paręnaście razy, ale przedtem nagrywałam coś innego paręnaście razy. Ale zrobiłam największego faila w moim życiu. Wiecie co? Nagrałam parę filmów z Piggy. I w którymś momencie ściszyłam głos, jak nagrywałam. I później jak oglądałam to, to było bez głosu, więc usunęłam. A bez głosu było dlatego, że ściszyłam głos i oglądałam ze ściszonym głosem. Ciekawe, czy będziemy czekać tak długo, jak ja pewnym razem. Weszłam sobie i tak czekałam przez minutę. Chwila. Jedna minuta, dobra. Czekamy tylko jedną minutę, to fajniutko. To fajnie, że czekaliśmy tylko jedną minutę, przedtem czekaliśmy dłużej. Znaczy czekałam, ale mi niewygodnie. Zaczekajcie, trochę hałasu będzie. Ale niewygodnie. Nie wiem, jak tu usiąść. Ej, nigdy tego tu nie widziałam. Grałam w to paręnaście razy, ale tego nie widziałam. Ale tu zimno się zrobiło. Jak nagrywałam poprzednie filmy, które wykasowałam, no to było najpierw ciepło było, później było zimno, a później było... Nie, na odwrót było. Najpierw było zimno, później było ciepło. Przepraszam za te wszystkie dziwne dźwięki, no ale... Zaczekajcie. O, jestem. Ale mnie szyja boli. Boli, że nie wiem. To chyba ze starości. Zagram wam coś genialnego. Nauczyłam się, uczyłam się przez 3 lata.
Pięknie, co nie? <laughs> Dobra, a tak naprawdę zagrałabym Panie Janie, ale umiem tylko na pianinie. Jak coś, to mogę nagrać film, na którym gram na pianinie. Zagram wam Panie Janie. Nie będę śpiewać na odcinku. Co to jest? Idź. Nic nie chcę, bo niczego nie lubię. Chcę kanapkę z czymś dziwnym. Ale co z tego? I tak będzie coś innego. Nie wiem, czemu akurat są rzeczy, których ja nie lubię. Po prostu dla was to może być dziwne, ale ja nie lubię hamburgera, pizzy nie lubię. Choć raz jadłam, ale to byłam u koleżanki, która mieszka bardzo daleko, bo mieszka u mojej babci. Znaczy nie u mojej babci, tylko w innym bloku. W ogóle w innym. W ogóle parę metrów stamtąd. A nie wiem, czemu ja o tym mówię. Czy ja się przywitałam, czy ja się nie przywitałam? Nie wiem. A tak w ogóle to się teraz przywitam, bo nie wiem, czy przedtem się witam. Hejka, z tej strony Wiki Manka. Nie wiem, czy przedtem się witałam, więc bardzo przepraszam, jeśli się nie witam. Jedzenie przyszło! Jedzenie! I tak tutaj nie przyjdzie pan z pizzą, tylko ona musi wyjść na dwór i przyjść. Jej. Hey, you got kiss. <laughs> Kiss. Kids. Jestem. O! Ej, jest to właśnie to, co ja chciałam. No to fajniutko. Ale jeśli gracie w tą grę, to schowajcie sobie do plecaka, albo trzymajcie w łapce, ale nie trzymajcie, bo nie jedzcie, bo później wam się przyda. No nie wiem czemu, to nie dodaje aż tyle zdrowia, ale będzie wam potrzebne. Czemu ja to gram, że wiem, o co tu chodzi i co będzie. Przepraszam, że tak jest. Teraz będę udawać, że nie wiem, co się dzieje, jestem tym dzieckiem. Cześć! Dobra, nie chcę się udawać, bo ja wiem, co się stanie, ale wam nie powiem. Wiem, że jestem najgorsza, że nagrywam i wiem, co się stanie i wam wszystko zdradzę. Wiem, to jest przykre. Ale zapomnijcie o tym wszystkim, co mówiłam. Teraz będę dzieckiem. Dzień dobry, koteł. Nie, nie chcę być. Ale no wiem, co się stanie. Ale przepraszam, że wiem, co się stanie, nie będę się bać. Ale na pewno krzyknę <laughs> raz czy dwa. Nawet jak się wie, to jak się coś stanie, to można krzyknąć.
Dobra, nie będę już nic więcej mówić, bo nikt nie chce mnie słuchać. I tak nikt tego nie ogląda. Chyba że ktoś tu ogląda. No to bardzo serdecznie dzień dobry. Och. Och. Myśleliście, że powiem dziękuję. Jeśli chcecie, żebym powiedziała, że dziękuję, no to powiem, że dziękuję. Czemu ja mówię, jakbym nagrywała live'a? Uwaga dla wszystkich, którzy myślą, że nagrywam live'a. Nie nagrywam live'a, nigdy nie nagrywałam. Gdzie jest ten potwór? Chcę go zobaczyć jako pierwsza. Przepraszam, że wam zdradzam całą fabułę. Czemu ona? Czemu Kicia? Ja jako pierwsza to zobaczyłam. Skaczę przed kamerą każdemu. Tylko nie będziecie tego widzieć. Nie, poszłam do tyłu i wszyscy to widzą. Idę se. Straszne, straszne. A później będę krzyczeć. Najpierw mówię, że wiem, o co chodzi. Ej, za pierwszym razem jak w to grałam... Cisza. Za pierwszym razem jak w to grałam, to prawie krzyknęłam, ale próbowałam nie krzyczeć. Cześć! Cześć gościu, jestem zabawowa. O nie! O. Ale przy tym jakoś było straszniej, bo teraz brzmi jak wilk. Nie wiem, przepraszam, że się śmieję, ale no to jest śmieszne, jeśli coś brzmi jak wilk, kiedyś was bało was. <laughs> A teraz to w ogóle, może później. Może jak będę miała głośniej, to się przestraszę. Nie, to wtedy nie będzie mnie słychać. Najgorsze, że macie koszmar. Wiecie o czym? O dzwoniącym budziku. Nie wiem, czemu ja się nie boję. Jestem dziwna, jestem zajeb dziwna. Przepraszam za słownictwo, ale ja tylko się nie wiem. Gdzie jest? Gdzie ona jest? Tu jesteś! W końcu przyszłaś! Ja tylko to gram do pewnego momentu, więc później nie będę wiedzieć, co się robi. A na razie to wiem. A od YouTuberów to oglądałam chyba, jak tylko się dom palił. Sorry, że wszystko zdradzam, ale ja nie mogę tak bez zdradzania. Nie wiem, co ona powiedziała. Jeśli get to you to for sleep. Ej, ona to mówiła, kiedy była na dole. Ej! A czy wy pamiętacie, czy było, że ktoś powiedział: nie, ale my chcemy się bawić, ale po angielsku?
Leżę w łóżku, to jest moje łóżko. Leżę od niego zawsze leżę. Ej. Fajne! Ktoś będzie se spał. Ciekawe co to jest. Będzie się obracał, obracał, ja wstanę. Ups. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ja leżałam. Dobrze. Nie zabiło mnie, bo ktoś jak wstał, to zniknął. Nie wiem, o co chodzi. Noc. Noc, zaszła noc. Przepraszam za to, że krzyczę. Ale jestem głodna. <laughs> Nie wiem, czemu brzmi, jakbym nagrywała live'a. Bo mówię, jakbym nagrywała live'a. Dzień dobry, to straszne, o nie. Nawet nie możemy się położyć do łóżek, to jest dziwne. To jest dziwne, że do łóżek się nie możemy położyć. Zaraz se krzyknę. Monster. Monster. Przepraszam. Gdzie jest ten monster? Nie wiem, ja to mówię, a siebie osądzam o to. To się... Znaczy, kto kliknął guzik? Dobra, leżę w swoim łóżku. Bo ostatnio jak grałam, sama grała. Nie, nie leżę w swoim łóżku. Bo leżałam tu i się pojawiłam pod. Dobra, nie wiem. A nie, bo ja leżałam tu, a się pojawiłam tam. Dziwne. Skaczę! Czemu nie skoczyłam? Skakuję. A nikt nie wyłączył telewizora. Na tej grze ktoś może zmienić to, co się dzieje w tej grze na inne. Da się. Ale to po parunastu minutach. Proszę, daj nam śniadanie. Śniadanie. Śniadanie? Wiem. Jej, śniadanie. Przepraszam, że były całuski. Ale no bo ona się nie chciała odezwać. Lil. Moja koleżanka. No fajnie, to będzie moje... O, I love placki. Placki. Ale szlestą. Wsadzę je do plecaka. <laughs> Będę miała brudny plecak, ale co z tego? Am, nam, nam, nam. Co ci się stało? Ja mam tylko troszeczkę HP mi odebrał. One są biedne, bo im się... Najgorzej się masz, jeśli masz zerowe HP. Prawie.
Dobra, idziemy na pole. Ja chcę powiedzieć, ale nie powiem, co powie Lili, a później co powie inna osoba. Najpierw Lili musi powiedzieć, a nie od razu do dworu. Ja wiem, co powie Lili. Wiecie, czego jest czas? Do you know what time is it? Playtime! Jest taka piosenka, ale nie play, tylko Muffin time! Muffin. Muffin time! Tylko ona jest dziwna, więc nie słuchajcie. Ja nie wiem, czemu ją usłyszałam, oglądałam, słuchałam. Oni tam se w domu siedzą, a ja co? A ja na dworze się bawię. Goście, można wyjść. What time is it? Muffin time! Mogę wam zaśpiewać Muffin Time. Ale to inny odcinek. Nie teraz. Bo dzisiaj będzie za dużo tego. Ile? 13 minut. 13 minut już tu starcza. Znaczy 13 minut już gram. Nie wiem, jak ci youtuberzy kończą na 10 minutach. Dziwne. Już nie można wejść na dwór. Nie. Hej, czy pilnujesz wszystkich? Chyba o to chodzi. Okej, okej. B, to jest taki języczek. B. Nie wiem. Nie, nie wychodź. Wyszła. Jem się bawić. Wiem, nie idę się bawić, więc idę tu. Idę od razu tu, bo wiem, co się stanie. Chyba. Happening. What is happening? Co się chyba dzieje? I was a monster for... Nie wiem, to co nie umiem czytać, to nie będę czytać. To, tak. Ej, kiedy to się stanie? Ale to będzie teraz? Ale jakoś się nie... Tak, dzieje się! Nie wiem, gdzie uciekam.
Ojej! A usiadłam sobie na kanapie. Szybko! Jest gaśnica. Każdy podchodzi do gaśnicy, ale i tak nie może zgasić ognia. O, znalazłam gaśnicę! Ale fajnie, znalazłam gaśnicę. Najpierw musi się pojawić. O. A, palę się! Gaście ten ogień, bo ja nie umiem. Raz mi się udało, ale teraz? To jest za trudne. Ja raz grałam z osobami, które idealnie gasiły ten ogień. Nie umiem zgasić telewizora. Jeśli się nie zgasi ognia, no to się wywali. Wywali was z gry. Będziecie na początku. Będziecie musieli znowu jechać do opiekunki. Nie. 4. Kotaklizm. No i umarłam, dlatego że nie zgasiłam ognia. <laughs> Tak, czekaj. Dobra, kończymy ten film, bo umarłam. Umarłam, ale jeszcze pójdziemy do sklepu. Nigdy nie byłam w tym sklepie. O! Kota, czy psa, czy muchę, czy misia. To, co to? Ja nie wiem. Ja chcę lamę! Przepraszam, że krzyczę. Ja nie krzyczę. Ja mówię. <laughs> Dobra. Pa, pa!